Przed pokazaniem tych ćwiczeń, które można wykorzystać w domu do treningu biegowego, przygotujemy sobie najpierw elementy rozciągające. W najprostszej pozycji, niskiej, przełóż sobie, połóż się na lewym boku, przełóż sobie prawe kolanko, chwyć sobie lewą ręką za prawe kolano, przytrzymaj je przy podłożu. Drugą postaraj się uchwycić za kostkę i przyciągnąć kolano do tyłu. I w tej pozycji wykonaj od czterech do sześciu oddechów. Podczas wydechu starając się przyciągać nogę, tą, która jest bliżej podłoża, do siebie. W ten sposób rozciągamy tak zwaną taśmę przednią, czyli mięśnie przedniej strony naszego e, uda oraz mięśnie, które zginają e, biodro, co jest dla nas bardzo istotne z punktu widzenia przygotowania do e, wzmacniania bioderka. To ćwiczenie wykonujemy symetrycznie od dwóch do czterech serii, czterech do sześciu oddechów w trakcie jednego powtórzenia.